Jest jakiś problem. Gdzie Bielsko-Biała i stroje granatowo-czerwone. Piast Gliwice. Gliwicki Piast numer jeden Szmatuła, dwadzieścia jeden Szary, to kapitan naszej drużyny, piętnaście Krzycki, czternaście Klepczyński, dwadzieścia pięć Burian, dwadzieścia Biskup, jedenaście Muszalik, pięć Gamla, dziewięć Pietroń, siedem Smektała i trzydzieści Majkon.
<clears throat> Przed meczem zdawaliśmy sobie sprawę, że utrata punktów oddala nas bardzo od zespołu, od lidera. Dlatego cieszymy się, że nam się udało, bo początek był nie za ciekawy w naszym wykonaniu. Natomiast w dalszym ciągu cieszymy się dzisiaj, bardzo się cieszymy, natomiast w dalszym ciągu zdajemy sobie sprawę, że mamy pięć punktów straty do liderów, więc musimy, musimy dalej ciągle ustawicznie nadrabiać. Dziękuję.
Chciałem pogratulować trenerowi gospodarzy naprawdę fajnego meczu. Myślę, że jak na derby województwa śląskiego to naprawdę, naprawdę mecz był bardzo, bardzo dobry, bardzo fajny, godny pozycji i celów obu drużyn w tym sezonie. Przy drugiej połowie, przy stanie jeden jeden za bardzo, wydaje mi się, że za bardzo uwierzyliśmy, że, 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 że gramy z przeciwnikami pokroju poprzednich spotkań, że ta bramka druga na, na dwa jeden wpadnie prędzej czy później. No nie z takim przeciwnikiem jak Piast się okazało, że każda kontra zespołu gospodarzy no, groziła, groziła jakimś, jakimś, jakąś sytuacją bramkową.
Jakub Biskup, Wodzisławski stadion szczęśliwy dla Piasta i szczęśliwy dla Ciebie. Strzelasz to gole i wygrywacie to spotkanie w tym sezonie.
<laughs> No zgadza się. I zawsze tutaj się dobrze grało na tym, na, na tym boisku. Bardzo dobra murawa. No, cieszymy się dzisiaj z tego zwycięstwa. Nie,
W jaki sposób Marcin Brosz Was zmienił w przerwie meczu?
znaczy to, e, nie wiem, czy ciężko mi na ten temat już powiedzieć. Po prostu no, w, w przerwie powiedzieliśmy sobie, że, że no to nie powinniśmy tak grać jak, jak graliśmy w pierwszej połowie, no bo praktycznie ten mecz był, miał duży ciężar gatunkowy, no bo gdyby Podbeskidzie wygrało, no to Naprawdę byłoby już mega ciężko odrobić stratę jedenastopunktową. Generalnie <laughs> przy stałych fragmentach nie wchodzę w pole karne, bo wiadomo, nie jestem najwyższy, ale coś mi podkusiło, żeby, żeby wejść, zamknąłem akcję i praktycznie dołożyłem tylko nogę i bramka. Niezmiennie bardzo, bardzo ważne zwycięstwo i, i dobrze, że, że, że wygraliśmy, bo tabela trochę się spłaszczyła i jest ciekawsza.
Obawialiście się Podbeskidzia i słusznie, bo to dobry zespół, a tymczasem w sumie łatwe zwycięstwo.
No nie, no łatwo nie było. Można powiedzieć, że trochę nam nie wyszła pierwsza połowa, źle weszliśmy w ten mecz. Straciliśmy bramkę, może to nas też trochę obudziło. Dobrze, że wyrównaliśmy do, do przerwy, a w drugiej połowie wydaje mi się, że graliśmy tak jak, tak jak powinniśmy grać od, od początku. Stworzyliśmy dużo sytuacji. Można było się pokusić o trochę, troszeczkę wyższe zwycięstwo. Wtedy mecz byłby w końcówce spokojniejszy. No ale na pewno dzisiaj jesteśmy szczęśliwi. Na pewno ten mecz nas kosztował dużo sił i, i możemy spokojnie się przygotować do meczu z Kluczborkiem.
Bartosz Iwan pozazdrościł dziś Kubie Biskupowi tego piątego gola. Wchodząc na murawę, szybko strzelasz bramkę, która daje bezcenne zwycięstwo Piastowi Gliwice.
No bardzo się cieszę z tej bramki w tak ważnym spotkaniu, która dała nam trzy punkty. Wracając do tego, że mam tyle samo bramek co Kuba, wychodząc na drugą połowę, Kuba mówi, że muszę coś strzelić. Ja powiedziałem, że no nie pozostaje mi nic innego jak strzelić bramkę, żeby dogonić go w klasyfikacji strzelców i cieszę się, że to się spełniło i w dodatku zgarnęliśmy komplet punktów. No, wycofana była piłka do Marcina Pietronia na osiemnasty metr. Marcin strzelał, no troszkę mu piłka zeszła. Ja stałem na dwunastym, trzynastym metrze, przyjąłem piłkę prawą, od razu z, uderzyłem z prostego podbicia lewą nogą po długim słupku i bramkarz praktycznie nie miał nic do powiedzenia.
I kibice Piasta oszaleli z radości, bo to nasz zespół prowadzi dwa do jednego, a strzelcem tego gola był piłkarz oznaczony numerem osiemnaście. Bartosz!
No na pewno yy, wiedzieliśmy, że to dzisiejsze spotkanie jest bardzo ważne w kontekście układu tabeli. No, przegrywając lub remisując, to ta przewaga Podbeskidzia nad, nad nami była e, znacząca, a tak to zmniejszyliśmy ją do pięciu punktów. I teraz jedziemy do Kluczborka i no, wypadałoby powtórzyć e, wynik z dzisiaj i zgarnąć trzy punkty.
Tomasz Podgórski, jeden z czternastu wojowników, których dziś wygrali niezwykle ważny mecz. Tomek, co się czuje po takim spotkaniu?
No na pewno dużą radość, tym bardziej, że, że po tym meczu pozostajemy jednym zespołem, który nie jest pokonany na boiskach pierwszoligowych, także no, no tylko się z tego cieszyć.
Podbeskidzie szybko otworzyło wynik. Nie czuliście w tym momencie załamania?
No na pewno początek nie był łatwy, Podbeskidzie szybko strzelił bramkę i, i, i dobrze grali. Trzeba przyznać, że pierwsze dwadzieścia pięć minut grali dobrze, jednak po tej bramce strzelonej przez Kubę Biskupa gra się nieco wyrównała, no i w drugiej połowie już, już myślę przeważaliśmy.
No, rządziliście w tej drugiej połowie, tak to wyglądało. Podbeskidzie nie, nie miało sztycha prawie.
To znaczy, no, na pewno nie, nie grało się, się całkiem łatwo, jednak, jednak szyki się rozluźniły, było trochę więcej miejsca na boisku i, i mogliśmy pokusić się o, o troszkę wyższy wynik niż tylko dwa jeden.
Przed tym meczem rozmawialiśmy o twoim golu, który strzeliłeś Podbeskidziu pięć lat temu. Tym razem bramki nie ma, ale horror też był mały.
No nie było bramki, jednak liczy się zwycięstwo zespołu i cieszymy się niezmiernie, że wygraliśmy dwa jeden.
Doskakujecie do Podbeskidzia, doskakujecie do L K S-u. Ekstraklasa blisko?
No na pewno nie ukrywaliśmy przed, przed tym meczem, że, że może to być mecz z gatunku o, o wszystko w tej pierwszej rundzie, bo Podbeskidzie wygrywając z nami tutaj uciekłoby nam już na jedenaście punktów, jednak stało się inaczej, my wygraliśmy, zainkasowaliśmy trzy punkty i doskakujemy do tej czołówki.
Dziękuję ci bardzo.
Piekieł do bram raju. Piast dzisiaj wygrywa z Podbeskidziem dwa do jednego i zostaje niepokonanym zespołem w pierwszej lidze. Kto dzisiaj wygrał mecz? Przypomnę, w szesnastej minucie pierwsze trafienie dla Podbeskidzia, Robert Demian, a potem strzelali już piłkarze gliwickiego Piasta. W trzydziestej szóstej minucie Kuba Biskup i zwycięskiego gola dla nas strzelił Bartosz Iwan w sześćdziesiątej ósmej minucie.